But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? You look like a movie, you sound like a song. English melodies. By chance może znaczyć przez przypadek. Na przykład, they met by chance on the street. Oni przez przypadek spotkali się na ulicy. By chance oznacza również być może. I tutaj przykład. Is he by chance your brother? You look just like him. Czy jest szansa, żeby on był twoim bratem? On wygląda dokładnie tak jak ty, albo ty wyglądasz tak jak on. I Adele zaśpiewała. And if by chance you're here alone, czyli jeżeli jest taka szansa, że jesteś tutaj sam, can I have a moment before I go? Czy możemy porozmawiać, zanim pójdę? I zauważcie, że po before nie używamy tutaj czasu przyszłego. I to dotyczy wszystkich takich wyrażeń, które wskazują nam na jakiś czas, czyli to może być właśnie after, before, until i when. Working hard to get my fill. Everybody wants a thrill. Paying anything to roll the dice just one more time. Don't stop believing. English melodies. To get one's fill oznacza nasycić się czymś, usatysfakcjonować. To roll the dice z kolei może oznaczać dosłownie rzut kostką albo zaryzykować. I Journey zaśpiewali Working hard to get my fill. Pracuję ciężko, żeby się zadowolić, żeby się nasycić. Everybody wants a thrill. Każdy pragnie jakiegoś dreszczu emocji. Paying anything to roll the dice. I zapłaciłby każdą cenę, ten każdy, żeby zaryzykować. Just one more time. Tak więc nie przestawajmy wierzyć. Don't stop believing. Good for you, you look happy and healthy. Not me, if you ever care to ask. Brawo. English melodies. Good for you może oznaczać super. Moje gratulacje. Na przykład, you've passed your exams. Good for you. Zdałeś swoje egzaminy. Świetnie, gratuluję. Ale to może być też sposób na powiedzenie komuś, mam to gdzieś, albo dosłownie wal się. I myślę, że tą właśnie tą opcję wybrała sobie Olivia Rodrigo w swojej piosence.
And I swear by the moon and the stars in the sky, I'll be there. And I swear.
English melodies.
I swear to obietnica, a swear by to będzie już bardziej przysięga i to jeszcze przysięga na coś lub na kogoś. Na przykład przysięgam na grób mojej matki, że pomszczę cię, zemszczę się na tych, którzy cię skrzywdzili. I swear by my mother's grave that I will get revenge on the people who hurt you. No i All for One zaśpiewali I swear by the moon and the stars in the sky that I'll be there. Czyli oni wszyscy zaśpiewali do tej samej dziewczyny, przysięgając na księżyc, na gwiazdy na niebie, że będą tam. Wierzymy? Straight up now, tell me, do you really wanna love me forever? Oh, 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 or am I caught in a hit and run? Szczerze.
English melodies.
Straight up w języku ulicznym oznacza szczerze, serio. Przykłady. You're a really beautiful woman. Straight up. Jesteś naprawdę piękną kobietą. Serio. Albo dude, straight up, let's do this. Ej, koleś, serio, robimy to. I Paula Abdul zaśpiewała Straight up, now tell me, do you wanna love me forever? Czyli szczerze, powiedz mi teraz, czy chcesz być ze mną na zawsze i kochać mnie na zawsze, czy jestem tylko, no właśnie, am I just hit and run? I to hit and run jest zazwyczaj używane w odniesieniu do wypadków samochodowych, kiedy to kierowca, który spowodował ten wypadek, to zdarzenie, ucieka z miejsca wypadku. Ale tutaj ten zwrot został użyty jako metafora do historii na jedną noc, czyli chcesz ze mną być naprawdę, czy po prostu zaliczyć mnie i uciec.